EUPHIRE.pl.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside.
Nazwaliśmy to językobranie, dlatego że język daje i bierze nam różne ciekawe informacje o świecie. Mam nadzieję, że będziecie Państwo zadowoleni.
Now tell me things, tell me all about how you feel. Just let yourself go.
Zobaczcie Państwo, że bardzo często w relacjach z naszymi bliskimi, czy to w życiu prywatnym, czy zawodowym, spieramy się o to, co jest czyją odpowiedzialnością. Kto odpowiada za umycie naczyń po śniadaniu, kto ma sprzątać w pokoju, kto ma wykonać dany projekt, kto ma złożyć odpowiedni raport. I teraz język jest takim narzędziem, które pozwala nam usłyszeć, czy nasi współpracownicy, nasze bliskie osoby postrzegają daną rzecz jako swój obszar odpowiedzialności, a na ile bardzo chętnie tą odpowiedzialność zrzucą na nas bądź na świat zewnętrzny. Czyli zobaczcie Państwo, to jest trochę tak, jakbyśmy sobie wyobrazili, że język jest taka scena w teatrze i teraz na tej scenie w teatrze jestem ja, jestem osoba, z którą mam uruchomić projekt na przykład, tak? I sobie negocjujemy. I teraz każdy z nas ma taką banieczkę, którą byśmy nazwali strefa wpływów. Strefa wpływów, czyli taka przestrzeń, w której ja mam realny wpływ na rzeczywistość, albo przynajmniej czuję, że powinnam mieć za tą rzecz, powinnam czuć za tą rzecz się odpowiedzialna. I w języku taką strefę wpływów, taki obszar zdefiniowany jako moją odpowiedzialność, definiuje malutkie słówko, taki celownik wpływu, który ma dwie formy. Mi, mnie. Podam Państwu przykład. Siedzę u znajomych, u pary znajomych, którzy mają trójkę dzieci i wchodzi najmłodszy sześciolatek i mówi do mamy: mamo, posprzątałem ci pokój. Posprzątał swój pokój. Na co mama mówi: jak to, Krzysiu, mi? Jak to jest twój pokój, to ty powinieneś sprzątać. A on mówi: nie mamo, posprzątałem ci, bo to ty sprzątasz w domu. I teraz zobaczcie Państwo, mama się bardzo zezłościła, tam wynikła bardzo konfliktowa sytuacja, ale z językowego punktu widzenia Krzysiu dokładnie wyraził w języku to, jak widzi daną rzeczywistość. Mianowicie dla Krzysia za porządek w domu, w tym porządek w jego zabawkach, w jego pokoju, odpowiada mama. I teraz popatrzcie Państwo, z językiem jest tak, że język pokazuje sposób, w jaki my widzimy rzeczywistość.
I teraz dla tego chłopca widzenie rzeczywistości oznacza, że w momencie, kiedy on sprząta w swoim pokoju, to on pomaga mamie. I to dało się usłyszeć tym małym słówkiem: posprzątałem ci pokój. Co z tego w praktyce wynika? Bo nam cały czas chodzi o to, żeby nam przez to słyszenie języka było w życiu łatwiej. Mianowicie, kiedy ktoś przychodzi do mnie i mówi na przykład: przygotowałam ci raport, a ja uważam, że ten raport należy do jego obowiązków. I mówię, ale to ty miałeś ten raport przygotować. To w momencie, kiedy my się przepychamy ci, mi, ci, mi, to właściwie sytuacja konfliktowa jest prawie gotowa. Natomiast w momencie, kiedy ja to usłyszę w języku i powiem do drugiej osoby, aha, czyli uważasz, że to przygotowanie raportu jest moim obowiązkiem, a? Bo wydaje mi się, że umawialiśmy się trochę inaczej, to zobaczcie Państwo, my językiem dajemy sobie takie puzelki, które pozwalają nam w ogóle nazywać pewne rzeczy i o nich gadać. Tak? Czyli gadanie w języku polega na tym, że my nazywając dajemy czemuś prawo zaistnienie. Na przykład na zaistnienie samego tematu, kto ma ten raport przygotować. Słówko mi, mnie, ci, tobie, to jest słówko, które wskazuje, że dana osoba widzi jakąś rzecz jako nienależącą do jej strefy wpływów. Może nam się wydawać, że takie drobiazgi jak to, kto sprząta po śniadaniu naczynia, kto odkurza albo kto wychodzi z psem, to są zupełnie nieważne rzeczy. Tylko, wiecie Państwo, ja zawodowo zajmuję się językiem w psychologii i bardzo często jako językoznawca jestem proszona przez różnych terapeutów o to, żeby przysłuchać się językowi ich pacjentów i zobaczyć, jakie tam są konstrukcje. I kiedy słucham, a słucham tego już wiele lat, różnego typu spotkań terapeutycznych, to widzę, że te dyskusje o drobiazgi to tak naprawdę jest takie pole walki, tak? Że ludzie, kłócąc się o to, kto po kim posprzątał po śniadaniu, tak naprawdę wyrażają najważniejszą rzecz, mianowicie negocjują, czasem siłą, wzajemne relacje. Zobaczmy taką sytuację. Jest para, on rano wychodzi do pracy, ona zostaje z dziećmi w domu. I teraz może dla niego oczywistym jest to, że skoro on wychodzi rano do pracy i się śpieszy, to posprzątanie po śniadaniu jest jej obowiązkiem. Tymczasem ona czuje, że tych obowiązków ma za dużo. Tak, że zostaje z dwójką małych dzieci, że to życie domowe, te pielesze jest czymś, na co nie ma w sobie zgody. Tak? I teraz popatrzcie Państwo, może się zdarzyć taka sytuacja, że jest sobota, piękny dzień, jedzą śniadanie i ona czeka, że skoro on nie idzie do pracy, to on to posprząta. Natomiast on postrzega sprzątanie naczyń po śniadaniu jako pewną oczywistość, pewien obowiązek, który należy do niej. I nawet jeżeli wstanie i posprząta te naczynia, ale powie, kochanie, posprzątałem ci po śniadaniu, To to malutkie słówko ci myślę, że może wywołać ogromną lawinę pretensji, złości i żali. Tymczasem co ono pokaże? Ono pokaże tylko jedno, że dla tego człowieka obowiązek sprzątania po śniadaniu należy do jego partnerki życiowej. Innymi słowy, na przykładzie tych dwóch sytuacji, i tej zawodowej, i tej prywatnej, chciałam Państwa przekonać do tego, żebyśmy, przysłuchując się językowi naszych bliskich, przysłuchując się językowi naszych relacji, szczególnie konstrukcją mi, ci, mnie, tobie, nie oceniali ich jakby negatywnie, prawda? Tylko bardziej zobaczyli, że to jest takie realne ujawnianie świata drugiej osoby. Wracając do sytuacji z Krzysiem, mama bardzo się zezłościła na chłopca i chciała mu dać karę, no bo to on powinien sprzątać pokój. Natomiast w momencie, kiedy akurat zaczęliśmy o tym rozmawiać i zachęciłam ją do takiej parafrazy, żeby zapytała: Krzysiu, a co się musi stać, żebyś sprzątanie w swoim pokoju potraktował jako coś twojego, a nie mojego? To zobaczcie Państwo, tym pytaniem, tym parafrazą, tym nazwaniem, rozbiciem tego małego ci, co się stało? Mama stworzyła w ogóle przestrzeń do rozmowy. A? I chłopczyk nagle powiedział, to wiesz co, mamo, to ja będę sprzątał, umówmy się, że zabawki, to, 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 to. Prawda? Nazwanie daje coś, co my w językoznawstwie nazywamy zgodę na ontyczne zaistnienie, czyli nazwanie sprawia, że my oswajamy sytuację. No? To napięcie, ta złość mamy na to, że ona jeszcze ma sprzątać w pokoju Krzysia, nagle zyskała narzędzie do tego, żebyśmy sobie wynegocjowali, jakie rzeczy będzie robiła ona jako osoba dorosła, jakie rzeczy może robić mały Krzyś. Mi, mnie, ci, tobie to są ten celownik wpływu, te zaimki wskazujące na to, co jest moją odpowiedzialnością albo drugiego człowieka. Ma jeszcze jeden bardzo ciekawy aspekt. Mianowicie, wiecie Państwo, skoro to jest moja strefa wpływu i nagle ktoś robi rzecz zupełnie neutralną. Ja wiem, przychodzi i kładzie brudny kubek w kuchni. I ja mówię do niego, dlaczego ty mi to robisz, że zostawiasz brudny kubek w kuchni? To ja tym mi to robisz, ujawniam, że interpretuję tą sytuację jako wymierzoną celowo we mnie. Że on mi to robi, że zostawia kubek. Tak? Kiedy ktoś w ogóle może o tym nie mieć dostępu, znaczy w ogóle nie przychodzi mu to do głowy, po prostu zostawił kubek. Ale kiedy ja powiem, specjalnie mi to robisz, to ja interpretuję tą sytuację jako celowo wymierzoną we mnie.
I teraz zobaczcie Państwo, pierwszą naszą taką reakcją, taką sytuację, nie robię tego specjalnie, po prostu zostawiłam kubek, czy zostawiłam kubek. Natychmiast negujemy. Ja Państwa z kolei zachęcam do tego, żeby nie negować, a parafrazować. Daj powiedzieć, aha, czyli rozumiem, że to, że zostawiłam brudny kubek, interpretujesz jako coś wymierzone w Ciebie. I znowu zobaczcie Państwo, ta parafraza sprawia, że możemy zacząć o tym gadać. Możemy to oswajać, możemy to wyjaśnić. W momencie, kiedy my to zostawimy w takim stanie, prawda? I ktoś powie, dlaczego zostawiłeś, dlaczego mi to robisz, zostawiasz brudny kubek? A druga osoba powie, dobra, już posprzątam, tylko już się nie czepiaj. To popatrzcie Państwo, emocje, negatywne emocje zostaną między tymi ludźmi. Sytuacja wcale nie jest rozwiązana. W momencie, kiedy my to sparafrazujemy i nazwiemy, że nasze zostawienie brudnego naczynia nie jest celowo wymierzone w drugą osobę, sytuacja ma szansę się rozluźnić, może zostać wpuszczone w powietrze, a my wynegocjować sobie skuteczną strategię. Pewnego dnia wszedł do mnie na dyżur student, który miał pisać pracę licencjacką z takimi słowami. Dzień dobry, czy pani sobie wyobraża, jaki moja dziewczyna wycięła mi numer? Zaszła w ciążę. Kiedy już nie wytrzymałam, uśmiechnęłam się i mówię, słuchaj, ale chyba jednak w tej ciąży jakiś miałeś współudział. On oburzony powiedział, no ale wie pani, jak ja mam pracę pisać? I drodzy Państwo, ja to opowiadam trochę anegdotycznie, ale w tej anegdocie jest złapana ta istota języka. No? Dla tego chłopaka niespodziewana informacja o ciąży jego dziewczyny, obecnej żony, była zinterpretowana jako coś wymierzonego w niego. On w tamtym momencie nie był gotowy na tą informację. I teraz wiecie Państwo, oczywiście ja się zaczęłam śmiać, zaczęliśmy się śmiać z tej sytuacji i żartować, ale dla mnie było istotne to, żeby zobaczyć, że w rozumieniu świata tego mężczyzny informacja o dziecku nie była informacją, za którą on brał odpowiedzialność. I teraz to, co mówię, ja mówię o tym teraz bardzo poważnie, to nie jest kwestia wartościowania, że powinien czy nie powinien brać. To jest kwestia czegoś, do czego chcę Państwa przekonywać regularnie w tym kursie. Dlatego, żebyśmy usłyszeli. Ja, kiedy już zażartowałam, usłyszałam, powiedziałam, rozumiem, że nie byłeś przygotowany na tą informację. On mówi, tak, bardzo mnie zaskoczyła. I teraz zobaczcie Państwo, co zrobiłam. Ja zrobiłam tym celownikiem wpływu, kiedy użyłam mi numer wycięła, sparafrazowałam, czyli użyłam innych słów. Nazwałam tą emocję, którą to małe słówko schowało. Mianowicie to, że ta informacja była dla niego zaskoczeniem.
Na końcu on oczywiście mówi, wie pani, no właśnie to się cieszę, bo i tak planowaliśmy ślub i tak dalej, i tak dalej. Ale to już była kwestia przegadania tematu. Najważniejsze było to, że w momencie, kiedy ja usłyszałam, ale mi numer wycięła i powiedziałam, rozumiem, że nie byłeś przygotowany na tą informację, myśmy pozwolili wybrzmieć temu, że ten chłopak był zaskoczony. I teraz jakby podsumowując tą część, bardzo mi zależy na tym, żeby przekonać Państwa do tego, że kiedy uważnie słuchamy języka innych ludzi, ale też kiedy uważnie słuchamy swojego języka, zyskujemy dostęp do tego, jak dana osoba widzi daną sytuację i jakie emocje, autentyczne emocje w niej wywołuje. Ten chłopak był autentycznie zaskoczony. A? Ten chłopczyk, Krzysiu, autentycznie chciał pochwalić się mamie, że zrobił coś za nią, ponieważ postrzegał sprzątanie pokoju jako odpowiedzialność. Ten młody chłopak, sprzątając po sobotnim śniadaniu, też chciał powiedzieć żonie, że robi coś dla niej. Spotkał się z falą pretensji, dlatego że ona uważała, że powinni się dzielić obowiązkami. Tylko dopóki te nasze potrzeby, te nasze emocje i konkretne sytuacje, które je wywołują, nie wybrzmią w języku, nie nazwiemy ich, nie pozwolimy im zaistnieć w relacji z drugim człowiekiem, dopóty nie mamy jakby do nich dostępu. W momencie, kiedy coś nazywamy, zobaczcie Państwo, kiedy ja powiem do mojej córki, kochanie, uważam, że sprzątanie pokoju należy do Twoich obowiązków, kiedy to już wybrzmi, to z tego się nie można wycofać. Tymczasem my bardzo często zakładamy, że to powinno być oczywiste dla drugiej strony. Ta młoda mama zakładała, że mąż widzi jej zmęczenie i dlatego w naturalny sposób powinien się angażować w życie domowe. Ten chłopak, młody ojciec z kolei, a sam zmęczony pracą, postrzegał odpowiedzialność za dom bardzo tradycyjnie, patriarchalnie. Tak miał. I teraz zobaczcie Państwo, jeżeli my nauczymy się słyszeć w języku, nauczymy się tą rzeczywistość widzieć taką, jaka ona jest.
EUPHIRE.pl.